Jesteśmy tuż przed tłustym czwartkiem, więc wybrałem 3 warszawskie cukiernie, kawiarnie z różnych półek cenowych, z różnymi pączkami i donatami. I dzisiaj ocenię je w teście. 3 miejscówki, 10 pączków i 9 smaków. Ceny od 7 do 18 zł. Jeśli jeszcze mnie nie znasz, to jestem Amadeusz i możesz znaleźć moje przepisy kulinarne w internecie i polecajki gastronomiczne. Namiary znajdziesz pod filmem. Zostaw lajkera i lecimy. Ok, a więc przygotowałem dzisiaj dla Was test pączków. To nie jest test na zasadzie, która cukiernia lepsza, tylko raczej wybrałem 3 rodzaje pączków z trzech półek cenowych. Może inaczej. Pierwszy to jest sieciówka Vita Cafe, 7-8 zł. Później jest mała cukiernia Kukułka, tam są gdzieś po 10-11 zł. I trzecie miejsce to są donaty. Donaty w cenie 16-18 zł. Jest to miejsce Mod Donuts. To wszystko mam tutaj, a więc lecimy. Ocenianie smaków, mam 9 bądź 10 pączków. Do dzieła. Od czego by tu zacząć? Może ta kukułka. To pójdzie na razie na bok. Pierwszy z nich macie też na przebitkach. Mango marakuja, tak, tu jest mango marakuja. Jeszcze jest malina i jest róża. Lecimy. Szczerze mówiąc, to jest jedno z moich ulubionych połączeń, czyli mango marakuja. Fajna konsystencja, ale nie trafiłem akurat na dżem. O. Nadzienie spodziewałem się, że będzie takie bardziej jak konfitura, a jest to bardziej taki krem, ale jest smaczne. <clears throat> Gdybym za niego zapłacił te 10 zł, to byłbym usatysfakcjonowany. Na razie dam takie 8,5. Dobra, teraz malina. Ok, malina, drugi pączek. Mam nadzieję, że trafię na konfiturę. Spróbuję ją tu wyczaić, bo nie chcę zjeść wszystkiego. Wypłynęła górą. Czuć owoce, czuć pestki. Równie dobre jak tamten. Lubię kwaskowe rzeczy. Chyba muszę mu dać... Kurczę, który lepszy? Mango marakuja lepsze. I najważniejsze, że ta konfitura nie jest taka przesłodzona. Dobra, tu damy 8 i lecimy z ostatnim. Ok, tutaj taki klasyk, czyli róża. Płatki róży u góry, lukier. O, tutaj jest chyba ta konfitura. Tutaj te pączki, jeśli chodzi o strukturę ciasta, wszystkie są fajne, takie mięciusie. Tutaj muszę dać 9 za tą konfiturę. Kwaskowa, czuć tą różę. Jest najbardziej intensywna chyba z tych wszystkich trzech. Daję 9,5. To jest dla mnie prawie pączek idealny. Jednak klasyk, róża wygrywa na razie. Ciężko będzie to przebić. Dobra, słuchajcie, teraz lecimy dalej z pączkami. Stwierdziłem, że donaty zostawię na sam koniec, jako taka osobna kategoria. Nie mają tu przeciwnika, jeśli ktoś woli donaty, to sobie po prostu kupi donaty. Vita Cafe, czyli taka mała sieciówka, można powiedzieć warszawska. Jest kilka lokalizacji. I tu mam Nutellę. Tak to wygląda.
Nie jestem jakimś turbofanem Nutelli, ale te orzeszki mnie skusiły. Mówię, zobaczę, czy to jest taka Nutella, czy wiecie, czy jakiś krem orzechowy po prostu. Więc lecimy ze smakiem. O, tu jest chyba nawet trochę. Tutaj pączki są minimalnie tańsze. 7, 8, 9 zł. 7 te bardziej klasyczne, bądź 9 pistacja, 8 z posypką. Troszkę się czuję, jakbym jadł batona, takiego na przykład Snickersa przez te orzeszki. Nie jestem ekspertem od Nutelli, więc ciężko mi powiedzieć, czy jest to naprawdę Nutella. Jest smaczny, ale kurczę, jeden i bym się tak maksymalnie przesłodził. Ciasto miękkie, ale ono tak bardziej wraca. Dawno nie jadłem Nutelli, ale to jest chyba Nutella. Lecimy dalej. Aha, ocena tamtego dam 6,5, ale to tylko dlatego, że po prostu ja nie przepadam za jakąś Nutellą za bardzo. A tu jest mój faworyt, czyli pistacja. Pistacja i mango marakuja to i kokos to nie może źle smakować. Takie smaki, wszystko mogę jeść w tych smakach. Akurat bardziej z tej jest nadzienie. Tak to wygląda. Nadzienie to jest taka sama pasta chyba jak w croissantach. 8 na 10. Najlepsze jest to, że na razie nie było słabych takich pączków. Mała przerwa na neutralizację smaku. Ok, a więc lecimy z wiśnią. Wiśnię ja miałem okazję próbować parę dni temu. Taki wydaje się prosty smak, często spotykany, ale bardzo mi posmakował. Mimo że jem go jako szóstego, zobaczymy, czy dalej będzie mi tak smakować. Tu jest naprawdę sporo tego nadzienia. Fajne jest, takie lejące troszkę. Kwaskowe, jeśli lubicie takie smaki, ja lubię. Dobra, muszę zostawić jeszcze miejsce na pozostałe, wrócę do tego później. Wiśnia. Kurde, no to jest chyba dziewiąteczka też. Ta róża chyba tylko była lepsza, bo te pół punkta tam ciasto, powiedzmy. Ale nadzienia dajemy tu dziewiątkę. I okej, więc malina ostatnia. Klasyczny lukier jest praktycznie we wszystkich. W jednym są tylko orzeszki dodatkowo. Okej, tu chyba będzie ta malina. Również sporo nadzienia. Nadzienie dosyć dobrej jakości, bo widać tu rzeczywiście, że to jest malina. Ciężka decyzja. Wiśnia czy malina? Na pewno bardziej od pistacji mi to smakuje. Znaczy, takich smaków pistacja, Nutella ciężej zjeść więcej, bo one są strasznie zapychające. Dam 8,5, tuż za maliną. Znaczy inaczej, wiśnia 9 i tuż za wiśnią malina 8,5.
Ok, teraz ostatnia, trzecia miejscówka. Najbardziej takie fancy pudełko. Donaty. Można powiedzieć, że trochę osobna kategoria. Trzy sztuki też wziąłem. Na początek chcę Wam pokazać takiego koleżkę. Dokładnie jest napisane Cointreau, a czyta się Cointreau. I jest to tak. Pączek nadziewany pomarańczą marmoladą z likierem Cointreau, przykryty wytrawnym kremem czekoladowo-orzechowym. Na wierzchu znajdują się kandyzowane pomarańcze, wcześniej gotowane na likierze. Wszystko zwieńczone dodatkiem jadalnego złotego brokatu tutaj na tych pomarańczach. On kosztował jakoś około 20 zł. Zobaczymy, czy wart tej ceny. To jest taki właśnie pączek, jeden z niewielu tam. On jest dostępny od 2 do 10 lutego, więc dobrze trafiłem. Na chybił trafił, przyciągnął moją uwagę, więc zakupiłem, nabyłem. Lecimy. Dajemy go jeszcze do tamtej kategorii. Tak to się prezentuje. Powiem tak, taka nietypowa konstrukcja tego pączka, ponieważ on tutaj jakby na dole jest pączkiem i te nadzienie nie jest bezpośrednio w środku, tylko jest na nim i góra jest zalana tym takim pomarańczowym lukrem z pomarańczami. Jeszcze sobie spróbuję tego pomarańczka. No niestety ocenię go po prostu nie moje smaki, szczerze. Ja nie lubię chyba czekoladowych rzeczy. Znaczy nie chyba, tylko nie lubię rzeczy czekoladowych i chyba dlatego to i Nutella, czekolada, orzech, takie kremy nie siedzą mi. Czuć ten likier, pomarańczowa marmolada, to mi się działa, ale likier Cointreau. Nie przepadam za takimi słodkimi alkoholami. No na pewno bym go drugi raz nie kupił, ale w ramach testu dla ciekawości. No ja dam mała zmiana, no nie może być tak jak Nutella oceniony, bo Nutellę bym od czasu do czasu zjadł. Za takie pieniądze? No niestety, dam piąteczkę, jest tak totalnie neutralny dla mnie. Okej, i to jest mój faworyt z tych donatów prawdopodobnie. Chyba że grapefruit mnie jeszcze zaskoczy. To jest kruche ciasteczko, smak ciasteczkowy. Jak takie troszkę świąteczne te takie ciasteczka piernikowe. Korzenne bym je nazwał. Lecimy. Poświęcam się dla Was, zjadłem tych pączków z 9. 7,5. Jakoś go lepiej zapamiętałem. Albo po prostu ma dzisiaj mocnych rywali, tak powiem. Natomiast od 7, 7 to jest taka ocena u mnie dobry, zjadłbym od czasu do czasu. Więc 7,5. Ok, no i ostatni koleżka, który bardzo ładnie wygląda. Podoba mi się ten lukier i taki tutaj zaakcentowany, kandyzowany grapefruit. Ja aż sobie go zjem po prostu.
Ciekawy smak, bo jest ta goryczka taka grejpfrutu, wiecie. Nie jest taki słodziutki jak na przykład skórka z pomarańcza. Przypominam, tu nie ma nadzienia, tu jest tylko też lukier o smaku grejpfrutu. Co ja mogę o nim powiedzieć? Bardzo słodki, ale jest trochę kwaskowości takiej. Nie wiem, jak to nazwać. Jest taki orzeźwiający. Tą goryczkę też czuć, ale minimalnie, nie tak jak w skórce. Jak ktoś lubi grejpfruta, to będzie zadowolony. Teraz jak go ocenić? Chyba 7. Jakoś dzisiaj nie trafiłem z tymi donatami. Akurat dzisiaj tak przyeksperymentowałem z tymi smakami. Od siebie mogę polecić spokojnie jeszcze w modzie Mod Donuts mango oraz hibiskus. Tak, te dwa i czasem jest cheesecake. To jest taki pączek z nadzieniem. Bardzo też taki zapychający. Z jednego zjecie i zupełnie wystarczy. No i to tyle w tym teście. Ocenka była? Nie było. Kurczę, chyba 7, przez tą goryczkę, tak. On jest zarówno smaczny, ale ta goryczka jest trochę za duża dla mnie. 7. Ok, więc szybkie podsumowanie. Wygrała Róża z miejsca pod tytułem Kukułka, cukiernia Kukułka. Dałem 9,5. Może wybiorę się tam na tłusty czwartek, zobaczymy. Drugie miejsce, dziewiątka, to jest wiśnia z Vita Cafe. Ten smak już jadłem parę dni temu, zaskoczył mnie pozytywnie. <clears throat> No i trzecie miejsce jest ex aequo, dwa smaki. Mango marakuja kukułka 8,5 i Vita Cafe Malina też 8,5. I to tyle. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony smak. Możecie podać swoje propozycje pączkarni, cukierni na tłusty czwartek. Wbijajcie też na Instagrama. Tam jest mój główny content, czyli przepisy w krótkich formach. Więc zostawcie obserwację i do zobaczenia.